Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a my pośród tej kakofonii kocich dźwięków, którą czasami możecie w tle usłyszeć, rozpoczynamy kolejny odcinek za Space for the Unbound. Po tym jak przenieśliśmy się do kociego świata, byliśmy razem na, w kinie z Rają. W tym momencie natomiast odkryliśmy jednego kota, który trochę był niepasujący do kociego świata, a teraz coś się z wszystkimi kotami zaczęło dziać, więc to będziemy inwestygować już za momencik. Was zapraszam oczywiście do subskrypcji, a my przechodzimy do akcji, żeby dowiedzieć się, co tu się właściwie dzieje. Raja to trochę poruszoną wygląda tak naprawdę. Koty też syczą na siebie nawzajem, czy na coś innego? Na Raję syczą. Raja, co się właściwie stało? Ja nie wiem. Idź! Koniec nadciąga. O nie, one wyglądają, jak gdyby były gotowe, żeby nas zaatakować. Katy zachowują... Katy. <laughs> To są kurwa katy w tym momencie. Te koty zachowują się dziwnie, odkąd tylko wykonałem Space Dive. Czy ja coś pomieszałem? Zaraz, dlaczego? W jaki sposób to się stało? Atma, trzymaj się. Rozumiem, że nas przyniesie. Idźcie stąd! Syczą i prychają i miauczą na nas. Wyraźnie nie chcą nas tutaj. Koniec jest bliski. Ale koniec czego? Tego świata, jak... Może to jest świat z tej książki. Może jak ona tworzy jakieś rzeczy, to my się właśnie do tej książki przenosimy. Może to wszystko jest w tej książce z początku. Ciężko powiedzieć. Ciężko powiedzieć na ten moment. Będziemy się tego dowiadywać. Idźmy do kina. A Rajana jest, Raja jest wyraźnie zmęczona w tym momencie. Zaraz, czy koty cię skrzywdziły? Nie, ale... Ech, to są te efekty uboczne. O nie. A, to moja wina, bardzo cię przepraszam. Co? Ech, wyglądasz, na... Wyglądasz trochę niezdrowo w tym momencie. Może powinniśmy cię szybko przetransportować do domu. A co, nie masz magii, żeby się... Nie, no dobra, nie będę aż tak niemiły. Ona faktycznie wygląda, nawet ta animacja kroków jest taka trochę bardziej zmęczona, więc chodźmy. Nie wiemy też, gdzie ona mieszka. O, zaraz, zaraz. Co tu się odpierniczyło w tym momencie? Jakieś trzęsienie ziemi? Nie, to są ludzie, którzy zachowują się jak koty czy psy? Tak. Miał, miał. Koniec świata. Miał. O, im dosyć mocno odpierniczyło i wszyscy mają, przynajmniej większość z nich ma na sobie te właśnie żółte elementy, czyli nasze Space Dive'y są możliwe. Co się tu do cholery wydarzyło? Oni zachowują się jak koty? Oni wszyscy poszaleli? Wpłynęło też na kino w takim razie. Może mogę jakoś... Ech. Jesteś zbyt słaba w tym momencie, Raja. Po prostu odpocznij, poczekaj tutaj chwilę. Ja nas stąd jakoś wydostanę. Okej, czas posprzątać twój własny bałagan, Atma. Ja nie wiem, czy to jest taki do końca bałagan Atmy. Cholera wie, co się tak naprawdę wydarzyło. Czy mogę wziąć siekierę ze sobą? Tak, na wszelki wypadek. Tam jest jakiś password. Hasełko tam jest. Um, jeden, dwa, trzy, cztery. Zawsze trzeba sprawdzić, nigdy nie wiadomo. Wciąż zamknięte. Dobra, może znajdziemy ten hasło gdzieś dalej. Pogadajmy tutaj z ludźmi.
Ja nie wiem, co się w ogóle dzieje, tylko chcę iść do domu. Tutaj nasz kolega. Wszystko oszalało kompletnie, wszyscy oszaleli. To jest koniec świata? Nie wiadomo. A ten pan tutaj z kolei? Wyszedłem ze studia filmowego, właściwie to z sali kinowej i teraz wszystko jest w kompletnym bałaganie. Co tu się w ogóle dzieje? Czy oni coś kręcą? Jakiś film może? Które koty też gliczują z tego, co widzę. Ludzie, co, dlaczego to robicie? Proszę, niech ktoś ich zmusi do przestania. Dobra. To jest trochę niebezpieczne jednak, ale, ale możemy obok nich przejść po prostu. Okej, jak możemy obok nich przejść, to możemy użyć czerwonej książki w takim razie. Żeby się przenieść do nich i zobaczyć, o co im chodzi tak naprawdę. Co na nich wpływa, może w ten sposób. Ciekawe też, gdzie nas rzuci. Są drzwi, jest dźwięk kota, są jakieś kolejne drzwi. Drzewko, tu jest kot. Okej, z nim nie możemy, tu są jakby zamknięte w ogóle drzwi. Halo? Ktoś tam jest? Pomóż mi, utknąłem. Ojej, to jest kompletnie zabarykadowane. Muszę znaleźć jakiś sposób, żeby to otworzyć. Szybko znajdź siekierę. Jest strasznie ciemno, jestem kompletnie przerażony. Gdzie mogę znaleźć siekierę? Gdzie mogę? Zapytajmy, może nam powie o haśle. Chyba widziałem jedną w lobby. Jest zahasłowana. A gdzie mogę znaleźć password? Czy znasz właśnie hasło? Nie do końca, ale mój szef, nasz szef zmienia password co jakiś dzień. Wierzę, że to jego ulubiony film, że, że pochodzi to hasło z jego ulubionego horrorowego filmu. Jakże on się nazywał znowu? Horrorowy film. I szef, okej. Okay. Stąd pójdziemy znaleźć jakąś piłę, siekierę czy młot, cokolwiek. Okej, czyli to tutaj nie możemy nic zrobić innego, te też są niepo, niepomocne. Tutaj też nie możemy nic zrobić. Dobra, więc wyjdziemy stąd. Ulubionego filmu horrorowego. Ale to szef nam musi powiedzieć w takim razie. Kto tu jest szefem? To jest szef? A jak z nim spróbuję pogadać, to cokolwiek powie sensownego? Nie, po prostu będzie miauczyć. Okej, to spróbujmy wejść do jego jaźni, czy gdziekolwiek właściwie wchodzimy używając tej księgi. To może to jest szef, może on nam powie password. Czuję, że nie będzie tutaj szefa tak po prostu i będziemy musieli ten password jakoś wykminić. Tam dalej się nie możemy nawet przemieścić. To jest kupa jakiegoś złomu po prostu. Coś tam się rusza. Coś się tam poruszyło. No tak, właśnie na tym to polega, że tam się coś poruszyło, ale nic z tym faktem nie możemy zrobić. To jest całość tego miejsca u tego konkretnego kolegi. Dobra. Odwiedźmy tam jeszcze pani była po lewej stronie. A czy ja mogę wyjść stąd? Nie ma drogi wyjścia, Michał. Ja nie będę w stanie się wydostać, dopóki nie uspokoję tych kotów i nie posprzątam całego tego bałaganu. Okej, to mamy jeszcze ją w takim wypadku. Spróbujmy zobaczyć, co się dzieje w jej głowie, nazwijmy to. Będziemy mówić o tym, że póki co będziemy używać stwierdzenia, że to się dzieje w ich głowach. Nie wiem, jak to inaczej określić. U, Cabrina Adventure. Sabrina miałoby być, co nie? Cyborg Cat powraca. W sensie kot. Boże, cat! Dlaczego jak cat mówię? Ja mam alergię. To jest bardzo zła sytuacja dla mnie.
Zobaczmy, co tu się dzieje ciekawego. Pozrywamy te wszystkie plakaciki. Część kotów zniknęła. Halo? Czy wciąż są koty na tych wszystkich plakatach? Nie mogę się wydostać przez to. No tak, jest tych kotów. Uuu, jeden dziewięć dziewięć jeden. jeden dziewięć. Może się zmieni, jak zdejmiemy kota stamtąd, więc spróbujmy. Nie no, jeden dziewięć dziewięć jeden faktycznie. To już w sumie pomóżmy jej. Tak w pełni. Wszystkie te filmiki pozmieniać. Proszę bardzo, to był Raptor. I tutaj Kadbrina zamieni się na oczywiście Sabrinę. Chyba wszystko zrobiliśmy do naszej koleżanki, która utkwiła w tej budce. Ej, ty! Czy wszystkie koty sobie już poszły? Tak, możesz wyjść. Bidulka z niej. Ale udało się ją wydostać. Dziękuję ci bardzo. Proszę, taki bałagan tutaj. Może ci się to przydać. Dajesz mi miotłę? Okej, dajesz mi, dajesz mi miotłę? <laughs> Jakby spoko, ale po co mi miotła? O, to było coś niesamowitego. Co jeśli jest jeszcze więcej kotów? Tego nie wiem. Tego nie wiem, ale wiem, że kod do horrorowy to jest jeden dziewięć dziewięć jeden. Możemy technicznie do niej wrócić jeszcze. Ale na razie to ja chcę tutaj wrócić. Co z tą miotłą? Czy ja tą miotłę mogę jakoś użyć faktycznie, żeby posprzątać? Może mogę dać komuś tą miotłę? Halo? Nic się nie, zdarzy, nie zdarzyło. A co jak na nim użyję miotły? Okej, w takim wypadku spróbujemy go uwolnić. Nie, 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 miałem po siekierę iść najpierw. Fuck. Najpierw po siekierę, a potem z siekierą udamy się do niego i go uratujemy. Pomyliłem kompletnie kolejność akcji. jeden dziewięć dziewięć jeden to jest siekiera. Mam nadzieję, że ludzie w tym całym zamieszaniu nie uznają, że jestem jakimś chorym psychicznie powalonym pojebem czy coś, <laughs> który biega z siekierą nagle. Bo to by było niespecjalnie użyteczne. Okej, odblokowało się. Sobie wezmę tą siekierkę w tym momencie. Mamy już ją. I teraz ciśniemy, teraz ciśniemy do ziomka, który tutaj jest. Ale może nie będziemy go traktowali siekierą, bo nie chcemy go zamordować mimo wszystko. Nie każdy człowiek, który biegnie z siekierą, musi być od razu szaleńcem, aczkolwiek jest bezpiecznie zakładać, że jeżeli ktoś z siekierą biegnie w twoim kierunku, to lepiej mu nie podchodzić za blisko. Dobra, spróbujmy mu to rozwalić faktycznie. Chyba powinno być teraz okej. O nie, ja wciąż jestem... Wciąż tutaj jestem uwięziony. Potrzebuję klucza. Nie mogę go znaleźć. Klucza jeszcze teraz potrzebujesz, kolego. Miotła nie jest kluczem? Nie. To by było zbyt głupie. Ale wiecie, trzeba było spróbować. Logika, wspominam, przygodówek nakazuje, że czasami najgłupsze powiązania, połączenia, które nam się nasuwają, mogą być, mogą być prawdziwe. Teraz tak, pytanie brzmi, czy ja mogę tu jakoś pomóc w tej kwestii? Miotła nic nam nie daje. Czy ja mogę do niej wejść jeszcze, do tego Space Dive'u? I zobaczyć, czy coś, nie wiem, mogę wykonać z tymi obrazami, które rozwaliliśmy. Jezu, ten odgłos był bardzo głośny znowuż.
Tutaj coś jest? Nie. To wszystko jest ogarnięte. jeden dziewięć dziewięć jeden, jasne. E, nieskończące, znaczy wieczne słońce na końcu szkoły. To musi być poprawny poster. Tak bym zakładał. To nawet byliśmy Cyborg Raptor. To powinien być ok. No i oczywiście Sabrina. No dobra, czy ona nam coś może powiedzieć w kontekście jeszcze świata? A co z tą miotłą? Nic się nie wydarzyło. Okej, wychodzimy w takim wypadku. Gdzieś coś może musimy pozamiatać, tylko pytanie gdzie. Bo ja nie mogę tak po prostu sobie użyć znikąd naszych rzeczy, które mamy tutaj zdobyte. One muszą być jakoś ukierunkowane. Ach, nie, nie o to chodziło. Chodziło o Space Diving. Może u niego będziemy mogli... A, tam w tych, w tym bałaganie? Który tam się coś, tam się coś ruszało. Może miotłą byśmy to mogli postukać. Może to coś da? Zobaczmy zresztą. Tak, no tu jest dużo śmieci, więc ta miotła się może przyda. A proszę bardzo. I kolesia nam się udało wygrzebać spod tego wszystkiego. Teraz czy możemy z nim porozmawiać jeszcze? O Jesus. Od razu się... Tylko jedna, jedna zagadka tutaj była, więc od razu wszystko się rozbłysnęło. Tutaj coś leży. Czy to jest klucz? Tak, to jest klucz. Okej. Do drzwi kina zresztą. Pogadajmy z nim. Byłeś tutaj przez cały czas? Tak, dzieciaku. Byłem przyspany całą tą lawiną śmieci. Praktycznie całe moje życie. Ale to wydaje się być najgorszą kupą śmieci, z jaką kiedykolwiek miałem do czynienia. Nienawidzę mojej pracy. Upsi daisy, kolego. Upsi daisy. Niestety jest wielu takich jak ty, których swoich pracy nienawidzą. Z tego czy innego powodu. Mamy kluczyk, kolego. Przydaj nam się. A tych kotów się może nawet i za chwilę pozbędziemy, jak tak dalej pójdzie. Kto wie? Też nie jest to najłatwiejszy, najłatwiejsza sprawa. Trzeba się nachodzić generalnie. Dobra, kluczyk. Nie patrzyłem tam na to drzewo, ile on tam miał tych kwiatków do rozkwitnięcia. No chyba to są wszystkie właśnie. W końcu udało mi się wydostać. Dziękuję. I bum! Rozbłyśnie światło białe. Coś czuję. Ta. Rodzi się ten kwiat ostatni. Koty zniknęły z tego miejsca. Czy to by oznaczało, że wszystko mamy załatwione? Teraz te koty może poznikają? Tak, poznikały, okej. Teraz możemy się wydostać. Muszę wziąć stąd Raję. A mogę pogadać najpierw z tymi ludźmi? Co się w ogóle wydarzyło? Mogę pogadać. Fajnie, to jeszcze się popytam ich kilku. Co do cholery? Tylko spójrz na ten bałagan. Hej, czy te koty zniknęły? Tak, kotów już nie ma, nie musicie się bać. Obroniłem was przed kotami poniekąd. No tak, de facto dzięki mnie tych kotów nie ma, więc mogę powiedzieć, że ich obroniłem. Chyba się ludzie pouspokajali, widzę, że nastroje są lepsze. Teraz mogę iść do domu już? Czy się wszystko skończyło? No można tak powiedzieć, poniekąd się skończyło. Już koniec? Nie mam bladego pojęcia, co się wydarzyło, ale to było całkiem przerażające. No trochę mogło być. O Boże, Raya, czy masz się jakoś? Bo tutaj coraz ciężej oddychasz. Chodźmy, Raya, wszystko już jest w porządku. Możesz się podnieść? Ja... Ech. Okej, poczekaj, pozwól, że ci pomogę.
O, udało nam się, fantastycznie. To już prawie zachód słońca. Bądź ostrożna, Raya. Okej. Jeśli nie czujesz się zbyt dobrze, po prostu mi powiedz, to ci pomogę. Potrzebujesz może, żebym cię zaniósł z powrotem do, do siebie? Jestem w stanie to zrobić. Nie, w porządku. Oczywiście, że to nie jest w porządku. Ta twoja moc jest całkiem niebezpieczna. Ja jeszcze ją pogorszyłem. Hej, hej. Wszystko będzie w porządku, Atma. To był potężny miał, który nastąpił. A kto tam? To admirał? Więcej ludzi jeszcze w tym momencie oszalało? To będzie problem. Poczekaj tutaj chwilę, ja się przyjrzę temu. O, to będzie problem. To wygląda na zombie koto człowieka? Jesus. Niebezpieczna kombinacja. O nie, o nie. A nie sprawdziłem, czy ktoś na zewnątrz został w jakikolwiek sposób dotknięty tą całą historią. Co do cholery się w ogóle dzieje? Czy wszyscy w tym świecie są w jakiś sposób powiązani z tym wszystkim? Ej, kolego, jest okej, ja ci mogę pomóc. A on chyba nie chce pomocy tak bardzo, jak chce twojego mięsa, najwyraźniej. Jesus Christ. Ej, uspokój się. On jest tak silny, ja nie mogę się wydostać. Ej, puść mnie. Jeśli będziesz mnie tak trzymał, ja nie mogę oddychać. O! Nie! Moc specjalnych dłoni. Aktywacja. Zadziałała. Ble, ble. Tamten padł, ale czy to nie było przeciągnięcie? E, zaraz, co? Co, co ja tutaj właściwie robię? Wrócił do normy. Tylko że Raya nam teraz padnie, no właśnie. Teraz to będziemy musieli już ją zanieść. O nie, Raya. Już ja się cieszę po prostu, że z tobą wszystko okej. Raya, obudź się. Raya? I nam zapadła ciemność w tym momencie. Ciekawe, czy jeżeli ona na przykład, nie wiem, nie, ona po prostu zemdlała kompletnie. Biedna, przemęczona pod tym kinem. Pytanie, czy to w jakiś sposób na przykład teraz, nie wiem, wyłącza te iluzje, które ona robi. Nie wiem, czy to są iluzje, czy to jest faktyczny wpływ na świat, który ona posiada i może stosować, ale biorąc pod uwagę, że zaczęło niebo pękać, to chyba mamy powolutku odpowiedź na to, że ten świat nie jest jednak światem naszego tutaj kolegi. Chapter pierwszy, proszę państwa, Raya, skończony. Nawet się nie spodziewałem, że już ten, że tu rozdziałki będą. Tak, chcę zapisać, z chęcią zapiszemy. Znaczy, nie spodziewałem się, widzę, że są chaptery w save'ach, no nieważne. Nie zwróciłem uwagi na to specjalnie, najwyraźniej. No możemy wrócić teraz do historii pociągowej? Ciekawe. Aha. Jakiś mały dzieciak. Co ty tutaj właściwie robisz? To jakiś rysunek? Mogę zobaczyć? Dlaczego go rozwaliłaś? Czego to był rysunek? To jest mój, a, mój, e, moja postać. To jest księżniczka gwiazd. Ona uciekła ze swojego domu w kosmosie, w przestrzeni. A potem co było?
No nie ma żadnego a potem. Nie wiem nic więcej na jej temat. Skąd ona pochodzi, jakie miejsce, jakim, jak, jakie to było miejsce i gdzie ona właściwie przebywała w tym świecie, kto jest jej przyjaciółmi. Ja niczego nie wiem tak naprawdę. Mam tyle różnych pomysłów, które mi siedzą w głowie, ale nie wiem, w jaki sposób to wszystko namalować. Księżniczka gwiazd z kosmosu. On jej kradnie pomysł w tym momencie. To jest intelektualna kradzież, mój drogi. Co ty właściwie robisz? No, zapisuję sobie twoje pomysły na papierze po prostu. Proszę, jeśli jakoś w pewien sposób to sobie wszystko rozpiszesz, tak właśnie jak to teraz tutaj zrobiłem, to dużo łatwiej ci będzie w jakiś sposób zaaranżować swoje myśli. Możesz to też robić z emocjami, pozytywnymi i negatywnymi. To jest naprawdę dobry sposób, żeby zajmować się stresem i niepewnością w życiu. A, a więc ta księżniczka gwiazd przybyła na Ziemię, tak? Może jako na przykład spadająca gwiazda. Została odseparowana od swojej bliźniaczej planety i przybyła tutaj, ponieważ była samotna i chciała znaleźć przyjaciół. Jak to ci brzmi jako taki start? Wow, to jest całkiem super. To była magia jakaś? To cała twoja książka jest magiczna, prawda? To musi być magia. <laughs> To jeśli ta książka jest magiczna, to proszę bardzo, powinnaś ją mieć. Hmm. Mama mówiła, że nie powinnam przyjmować niczego od nieznajomych. No to bardzo rozsądne z jej strony. Więc pozwól, że się przedstawię. Nazywam się Atma. Hmm. To możesz nazywać mnie Nirmala w takim razie. A teraz jak się przedstawiliśmy, to już nie jesteśmy nieznajomymi, prawda? <laughs> No dobra, dobra, wygrałeś w takim wypadku. Dlaczego się tak bardzo w ogóle tym przejmujesz, żebym... i chcesz, żebym tą książkę wzięła? A po prostu zaciekawiły mnie te twoje rysunki. Ja też piszę historię, wiesz? Piszesz? Tak, a przynajmniej chciałbym, aspiruję, żeby stać się pisarzem. Ale tyle wystarczy, prawda? Na przykład weź sobie tę książkę w tym przypadku, dzieciaku. I uznaj to za podarunek. Podarunek, ale to nie są moje urodziny nawet. A podarunki, które przynoszą radość, nie powinny być dawane tylko w urodziny. Jesteś niesamowity. A dziękuję. <laughs> Modelowy student, taki jak ty, nie powinien tracić szans na to, żeby zaplanować swoją przyszłość. Interesujące, co to nagle za przebitka dziwna. Niewdzięczny dzieciaku. To wszystko przez te twoje głupie rysunki. Bezgroły. Proszę. Musisz zachować, musisz wciąż rysować, musisz, nie możesz przestać rysować. Były dwie osoby, zakładam, które to mówiły, bardzo różne od siebie. Być może ojciec Nirmali i, i matka? A może właśnie ten nasz kolega, a może Atma. Ech, co?
Powrót do szkoły, nawet nie było żadnego spaciu. To jest dopiero rodzaj piekła. Dlaczego jestem... To jest klasa? Ale my byliśmy w kinie, a potem... No a potem właśnie co? Kino! O nie, Raya! Gdzie jest Raya? Nie, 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 nie. To jest bardzo niedobra sytuacja. Jeszcze koty tu są. Jesus Christ! Wow. Admirał? Wydajesz się być niespokojny. <laughs> Wydajesz się być niespokojny. Oczywiście, przecież widziałeś, widziałaś chaos, który zapanował w kocim świecie i w kinie zresztą też. A teraz jeszcze Rai nie ma. No to chodźmy. A? Ja też chcę ją zobaczyć, więc poszukajmy jej razem. A to ty wiesz, gdzie ona jest? Nie. Dlatego powiedziałem poszukajmy, prawda? No obudź się, Romeo. Jakoś zbierz się w sobie, albo będę musiał użyć swoich pazurów. No dobra, wybacz. Ach, Hanna ma rację, Atma, musisz się jakoś zebrać w sobie. I to im szybciej, tym lepiej. Okej, okej. Mam nowe ten otworzenie książki. Mamy znaleźć Raję. To jest nasze zadanko na dzisiaj. Jesteśmy w klasie. Okej. Tutaj jest dużo różnych miejsc, w których jeszcze nie byliśmy. Na przykład nie byliśmy w tym internetowej kafejce. A w ogóle internetowe kafejki, Chryste. Blast from the past, straszne. No to są lata dziewięćdziesiąte, jakby nie patrzeć w grze. Nie ma czasu spać, to jest biurko Rai. Gdzie jesteś, Raja? Idziemy z admirałem. To są jakieś biurka jeszcze randomów. Paczka papierosów. Czy to ta sama, ten sam brand, który kupiłem ostatnim razem? A tu jest jakiś krem o zapachu kokosów. Jest w połowie pusty. A, Atma, to tak, znaczy wiem, że ja to klikałem, ale Atma nie miał żadnych problemów z przegrzebaniem biurek innych ludzi. No dobra, to gdzie powinniśmy zacząć? Wiesz co, no w kinie chyba, nie? Spójrzcie, kto tutaj przy się pojawił w tym momencie. Co się dzieje? Ha, co się dzieje? Tak jakbyś nie wiedział. Zadarłeś z bossem, co nie? E? Waszym bossem? Erikiem, naszym szefem. Przestań być taki kurde cwany koleś. Po pierwsze, zmusiłeś go, żeby zapalił fajki. Takie to było zabawne, co? I teraz doniesiesz na niego do nauczycieli za to, że pali. Po drugie, ukradłeś dziewczynę, która mu się podoba. O, to jest dopiero obrzydliwe. A po trzecie, masz głupi ryj. Dokładnie. Masz niewiarygodnie głupi ryj, że aż go chcę po prostu walnąć. Ten trzeci powód jest najbardziej potężny. No dobra, dalej, naprawdę? Słuchajcie, chłopaki, ja się trochę śpieszę, ja naprawdę nie mam na to czasu. Możecie się odsunąć? Oni się po kolei bardzo ładnie wkurzyli. Jakby zrobili to zgrabnie. Czy ten koleś mówi to poważnie? Co za syn po prostu. Morda, ludzie. Trzeba po prostu skopać mu tyłek. O mój Boże, jak oni się nastawili do tego ataku. Nie za bardzo chcę się z nimi bić, ale jeśli będę musiał... Wow, wow, to, to będzie faktyczna walka w tym momencie? To jest R P G jednak? A to jest taka walka, powiedzmy, rytmiczna. A i co teraz? Posikałeś się już ze strachu? On jest kurde silny.
Ale spoko, damy sobie radę. Blokujemy te ataki. Tak, dalej. Próbuj się chować w ten sposób. W końcu cię dorwiemy. Nie mogę go zaatakować. Kolejny z naszej strony dobrze zablokowany atak. Przestań blokować w ten sposób, ty tchórzu. Albo co? Nie wydaje mi się, że dam radę wytrzymać z nimi zbyt długo. Prawie go dorwaliśmy. Atakujcie dalej. Raya? Ja... Co? Ja nie mogę się ruszyć. Przestańcie. No to szybko tą Raję znaleźliśmy jednak. Myślałem, że to będzie całe długie poszukiwanie. Co wy sobie w ogóle wyobrażacie, że robicie? A, Raya? Raya? My... Zaraz. A? Co my właściwie tutaj robimy? No dobra, idźcie sobie już, nie róbcie żadnych innych kłopotów nikomu. Tak, oczywiście. Ej, chłopaki, wynośmy się stąd. A ten tutaj został zablokowany przez chwilę. O, teraz się znowu mogę ruszać. Mm. O, ja tak, ja bardzo przepraszam. Ja, ja sobie już może pójdę. Ej, nie zostawiajcie mnie, chłopaki! Raya po prostu włączyła magię i wszystko stało się ok. Atma, o, i admirał też. Wszystko z wami ok? Ale ja cię miałem zamiar szukać, byłem tak zmartwiony. Obydwoje byliśmy. No cóż, tutaj jestem. Wszystko już będzie w porządku. Ale ja nie rozumiem. Co się stało w kinie? Czy wszystko z tobą w porządku? Czy, czy wszystko z tobą w porządku? Od tego zacznijmy. Przepraszam, że się musiałeś martwić o mnie. Ja nie jestem może w najlepszym stanie, ale już mi coraz lepiej. A użyłem zbyt dużo mocy ostatnim razem. To wyglądało niezbyt dobrze. Hej, ja po prostu muszę odpocząć na jakiś krótki czas i wszystko będzie okej. Ona to powtarza w kółko jak mantrę. Już czuję, że nie będzie wszystko okej, zwłaszcza, że koniec jest bliski, przypominam. E, co się stało w kinie? To powinniśmy wiedzieć. A tak. E, potwierdziłam coś, co podejrzewałam przez jakiś czas. Jest pewna większa moc, coś z niebios, jakiś ktoś, kto przekroczył jakąś granicę. Mogę to wyczuć. E, jestem prawie że pewna, że ta moc jest powodem, dla którego ludzie oszaleli w kinie. A więc to nie jest przeze mnie? Chyba że to my jesteśmy tym transgresorem, czyli kimś, kto przekroczył granicę właśnie jej świata na przykład. Co powinniśmy teraz zrobić w takim razie? Ty to nie możesz zrobić niczego, ale ja mogę. Co? To było bardzo niemiłe ze strony Rai, naprawdę. Jestem zmartwiona, że cokolwiek yy, zostało wywołane w tym chaosie przez anomalię w kinie, to tylko się będzie pogarszać. Muszę powstrzymać to tak szybko, jak to możliwe. Byłam zbyt słaba, żeby walczyć, walczyć ostatnim razem, ale teraz, a teraz to spróbuję. Jesteś pewna? A co jeśli... No właśnie, tyle było z tej mocy. O nie. A co ona właściwie próbowała zrobić? Co się w ogóle wydarzyło? Ona trzeba rzucać zaklęcie, znaczy za zaklęcie, to moc używać. Co się dzieje? Raya, czy wszystko w porządku? Panie Niken, ona... Nie wyglądasz zbyt dobrze. Czy możesz chodzić? Zabiorę cię do domu. Nie!
Właśnie wszyscy są mocno zdziwieni. Nie, proszę, ja... Ja po prostu muszę troszeczkę odpocząć. Mogę odpocząć w klasie, droga pani? Jeśli tak myślisz, że to ci wystarczy, to okej. Chodź, pomogę ci. Raya. Wszystko w porządku, Atma. Zobaczymy się za moment. Może ona ją teraz zabije i przejmie jej energię, żeby sobie jakoś, jakoś odratować czy coś. <laughs> Nie wiem, mam jakieś takie dziwne podejrzenia wobec Rai. Czy jest cokolwiek, co mogę zrobić? Ja się wydaję w tej sytuacji kompletnie bezużyteczny. Hmm. No to chodź za mną. Mam coś, co może jej pomóc. Masz coś takiego? I, i co to jest? Prawda, możemy pomóc Rai? A, przestań się z wszystkim zamartwiać i chodź, zacznij się ruszać na tych swoich chudych nogach. Chcesz jej pomóc, tak? No to chodź za mną. Ach, nie trzeba być tak bardzo od razu zrzędliwym z tego tytułu. A moje nogi nie są... A no nie były chude, one były grube powiedziane. One są absolutnie w normalnym rozmiarze. Moi drodzy, co nam kot, co nam admirał chce pokazać, to dowiemy się w kolejnym odcinku. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się ten kolejny odcinek podobał. Jeśli tak, zapraszam do lajkowania filmu i zostawienia subskrypcji pod kanałem. Mi to bardzo pomoże, a dzięki temu też będę wiedział, że wam się ten, że oto właśnie film, ta seria podoba. No to co? Widzimy się, słyszymy się w kolejnym nagraniu już niedługo. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Hej!